Cześć, to ja, Azores, a w dzisiejszym odcinku chwila, na którą długo czekaliście, czyli wyniki z konkursu na część Blockstar. Ale jak ten odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapce w górze. Pierwsze miejsce będzie otrzymywać osoba, w której niku jest Kratka Ginger Hair. Taki dość angielski nick, ale z Polski. Tak wygląda skin. To jest pierwsze miejsce. Tutaj osoba i jej profil. Dlatego wchodzimy i gratulacje, idę użyć Twojego skina. Skin się bardzo ładnie prezentuje. Tutaj już go mamy na nóżkach. Bardzo mnie zdziwiło, że tak mało osób wzięło udział. I tak wygląda, takie nóżki wzięłam. Zapiszemy go jako pierwsze miejsce. Przyłączymy do oceniania, bo bardzo ładny. Pozdrawiam Cię, Ginger Hair. Zmienimy jeszcze kolor bucików, aby było ładnie. Ok, zapiszemy. Drugie miejsce zajmuje Suzy88. Już Wam pokażę jej skina. Nazywa się Dla Azores, bo tak się miało nazywać. Tutaj takie malutkie dziecko. Tam napisałam, że trzecie miejsce, ale drugie jednak. Tutaj Suzy jest. Tam Was pozdrawia Rudynorożec. Okej, nowy Blockstar wchodzimy i użyjemy tego skina. Pozdrawiam Cię serdecznie, Suzy, bo skin naprawdę bardzo ładny. Zaraz dobierzemy do tego skina odpowiednie nóżki. Tylko musimy go najpierw jeszcze ładnie postawić. O, takie nóżki sobie weźmiemy, takie będą dobre. Naprawdę bardzo ładny skinek. Zapiszemy go, nie, lepiej może całe różowe nóżki. Ok, i zapiszemy go jako drugie miejsce. Przypominam, że jak będzie 200 subskrypcji na tym kanale, zrobimy losowanie na dripa na Mowie Star Planet, dlatego zachęcam. I jeśli tu będą komentarze włączone, bo jeszcze nie wiem, czy się uda, to piszcie w komentarzach swój nick, a jak nie, to zrobię skin na głównym koncie. MyTV, następna osoba, zrobiła skina, ale trochę punktów odjęłam za to, że nie nazwała dla Azores, tylko na konkurs. Co prawda mówiła, że się nie dam, ale za to odjęłam troszkę punktów, ale to nic. Wchodzimy i używamy tego bardzo ładnego skina. Tu go postawimy, bardzo ładnie się prezentuje. Dodamy te narty, taki przedmiot dolny. One się całego koloru nie zmieniają, więc tak będzie wyglądać. I zapiszemy pod nazwą trzecie miejsce. Ok, zapisujemy.
Zrobimy jeszcze ładniejszą fotkę i bardzo gratuluję tym wszystkim osobom, które wygrały. Gratulacje i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Okej, zrobiliśmy i bardzo Wam dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka i pamiętajcie, że jeśli Wam się podobał, to o tej subskrypcji i łapeczce w górze i macie duże szanse na losowanie na dripa. Więc naprawdę zapraszam. Dzięki.